Po kolejnej ulewie chodzę i oglądam te moje pomidory posadzone w gruncie. Nie mają łatwo w tym roku. Oj, nie mają. Trochę tej wody tam, gdzie widzę, że stoi na liściach, staram się strząknąć, nawet uderzając w paliki, ale tutaj odmiana mnie zaskoczyła. Słuchajcie, Jarson 22 chyba? Tak, Jarson 22, tak się nazywa ta odmiana. Niesamowicie duże pomidory. Olbrzymie. Czy jeszcze urosną? Na pewno, bo jeszcze nie widać, żeby się zapalały, więc jeszcze troszeczkę podrosną. No i teraz słoneczko wychodzi i tam, gdzie stoi woda na liściach, niestety jest takie zagrożenie przypalenia. A stojąca woda, jak wiadomo, to jest świetne środowisko, żeby się zaczęła jakaś choroba grzybowa, więc chodzę i uderzam w paliki, tym samym strząchując wodę. Za wiele to nie da, ale zawsze jakieś ograniczenie wilgoci.